Problemy z karmieniem piersią. Jak je pokonać? Karmienie piersią to wspaniały prezent, jaki mama podarowuje swojemu dziecku od pierwszych chwil życia. Rodzi wyjątkową więź między mamą i maluszkiem, a jednocześnie zapewnia mu zdrowy rozwój. Dlatego warto karmić piersią długo i nie zrażać się trudnościami, które napotyka prawie każda mama na początku drogi mlecznej.
Do najczęstszych problemów w pierwszych dniach karmienia piersią należą boleśnie poranione brodawki. U niektórych mam występuje problem wklęsłych i płaskich brodawek. W trzeciej, czwartej dobie karmienia piersią pojawia się nawał mleczny, który przy nieodpowiednim opróżnianiu może doprowadzić do zastoju pokarmu lub zapalenia piersi. Na kolejnym etapie karmienia pojawia się całkowicie odwrotna sytuacja, na przykład niedobór pokarmu. Czasami po prostu kobietom wydaje się, że nie mają pokarmu. Należy wówczas umiejętnie rozróżnić wydaje się, a rzeczywisty niedobór. Zdarzają się sytuacje, kiedy dziecko z jakichś powodów nie chce ssać piersi. Należy wtedy zdiagnozować problem i wyeliminować go, jeżeli jest to możliwe.
Bolesne, poranione brodawki. Jeśli brodawki są bolesne, ale nie poranione, ból może wynikać ze zmian hormonalnych i większej wrażliwości piersi. Z czasem piersi przyzwyczają się i przestaną boleć. Jeśli brodawki są poranione, jest to najczęściej związane ze złą techniką przystawiania dziecka do piersi. Dziecko jest przystawiane w niewłaściwej pozycji, chwyta płytko brodawkę, kąsa ją i rani. Jeśli maluszek jest głodny, może zbyt mocno i łapczywie chwytać pierś. Może też mieć trudności z uchwyceniem twardej, przepełnionej piersi podczas nawału. Uszkodzenia brodawek mogą wynikać również z niewłaściwego wyjmowania brodawki z buzi dziecka po karmieniu. Jak sobie poradzić z problemem poranionych brodawek? Aby dziecko nie raniło brodawek, należy przypilnować, aby było w odpowiedniej pozycji i nie szarpało brodawki. Brodawka wraz z większą częścią otoczki powinna znajdować się w szeroko otwartej buzi dziecka, a wargi maluszka powinny być wywinięte jak u rybki. Ważne jest umiejętne wyjmowanie brodawki z buzi dziecka. Wkładamy palce między pierś i kącik ust maluszka, dzięki temu delikatnie przestaje ssać pierś. Przy nawale pokarmu, gdy pierś jest twarda i pełna mleka, warto odciągnąć odrobinę mleka laktatorem. Pamiętajmy, aby to była niewielka ilość, bowiem dłuższe odciąganie pobudza produkcję pokarmu. Myjemy piersi nie częściej niż dwa razy dziennie ciepłą wodą. Unikamy mydła, które wysusza i podrażnia skórę brodawki. Przemywamy brodawki między karmieniami naparem z szałwi lub nagietka lekarskiego, a po karmieniu smarujemy je własnym mlekiem. Możemy smarować je też specjalną maścią z lanoliną, ale wybieramy taką, której nie trzeba zmywać.
Wietrzymy brodawki, czyli nosimy luźne, bawełniane, przewiewne bluzki ułatwiające dostęp powietrza i gojenie brodawek. Wklęsłe lub płaskie brodawki. Zdarza się, że płaskie lub wklęsłe brodawki utrudniają naturalne karmienie. Warto jednak przezwyciężyć początkowe trudności i pracować nad wyciągnięciem i formowaniem brodawek, aby z sukcesem karmić piersią. Jak sobie poradzić z problemem wklęsłych i płaskich brodawek? Jak najczęstsze przystawianie dziecka do piersi wyciąga i formuje brodawkę. Do wyciągania brodawki przyda się laktator stosowany między karmieniami. Pomocne w formowaniu brodawek jest ich masowanie między palcami. Kciukiem i palcem wskazującym masujemy brodawkę w jedną i drugą stronę, jednocześnie delikatnie ją pociągając. Nawał pokarmu. Około trzeciej, czwartej doby po porodzie pojawia się nawał pokarmu, związany z produkcją większej ilości pokarmu. Piersi stają się ciężkie, twarde i przepełnione mlekiem. W późniejszym etapie karmienia piersią nawał również może się pojawić, jeśli mama robi dłuższe przerwy między karmieniami. Jak poradzić sobie z nawałem? Przystawiamy maluszka jak najczęściej do piersi, dzięki czemu unikniemy zastoju i zapalenia piersi. Przed karmieniem odciągamy odrobinę mleka laktatorem, około dziesięć mililitrów, nie więcej. To zmiękczy delikatnie pierś, przyniesie ulgę i ułatwi malcowi uchwycenie piersi. Przed karmieniem robimy piersiom ciepły prysznic lub ciepły okład z pieluszki, a po karmieniu zimny okład. Aby zmniejszyć ilość pokarmu, możemy wypić napar z szałwii. Zastój pokarmu i zapalenie piersi. Zastój pokarmu przypomina nawał. Piersi są ponadto ciepłe i mogą być zaczerwienione. Pod skórą pojawiają się guzki będące oznaką zablokowania kanalika mlecznego. Przy zapaleniu piersi dodatkowo pojawia się złe samopoczucie, gorączka i bóle mięśni. Jak sobie poradzić z zastojem pokarmu i zapaleniem piersi? Karmimy maluszka jak najczęściej i jak najdłużej. Zmieniamy pozycję do karmienia, aby dobrze opróżnić pierś. Stosujemy częściej pozycję spod pachy. Robimy okłady z umytych, schłodzonych i stłuczonych liści kapusty, które działają przeciwzapalnie i przeciwbólowo. W przypadku zapalenia piersi stosujemy leki przeciwbólowe i przeciwzapalne z ibuprofenem. Gdy stan zapalny utrzymuje się na drugi dzień, niezbędna jest wizyta u lekarza, który może przepisać antybiotyk bezpieczny dla karmiącej mamy. Niedobór pokarmu. Choć wiele mam boi się, że ma za mało mleka, płacz dziecka, częstsze karmienia lub miękkie piersi wcale nie muszą oznaczać rzeczywistego niedoboru pokarmu. Dopiero gdy dziecko za słabo przybiera na wadze i moczy mniej niż sześć pieluszek na dobę w okresie noworodkowym, wtedy można wraz ze specjalistą zdiagnozować niedobór pokarmu. Niedobór mleka jest zazwyczaj spowodowany dokarmianiem dziecka mlekiem zastępczym, przez co produkcja mleka spowalnia w wyniku rzadszych karmień.
Może też on wynikać ze zmęczenia i stresu, który zaburza wydzielanie hormonów odpowiedzialnych za produkcję pokarmu, a także z niedożywienia i picia małej ilości płynów. Jak sobie poradzić z niedoborem pokarmu? Karmimy długo i często, również w nocy. Dbamy o odpoczynek. Angażujemy bliskich, szczególnie partnera, w pomoc w opiece nad dzieckiem. Nie dokarmiamy dziecka mlekiem modyfikowanym. Odciągamy mleko laktatorem elektrycznym między karmieniami. To pobudzi laktację. Dbamy o to, by wypijać dwa litry płynów w ciągu doby, w tym ziołowe herbatki laktacyjne.
Większość problemów z laktacją da się pokonać i z powodzeniem karmić piersią przez kolejne miesiące. Warto prosić o pomoc, skorzystać ze wsparcia rodziny i partnera, a także w sytuacji kryzysowej udać się po pomoc do położnej lub doradcy laktacyjnego.